Miałeś do czynienia między innymi wcześniej z Michaelem, tak? Michael Carr chyba, jeżeli dobrze...
Charles.
Charles Carr. Teraz Michael. Jakie różnice między nimi dostrzegałeś i czy rzeczywiście tak było, że ta komunikacja w zespole no nie do końca była najlepsza?
No, naprawdę jeśli chodzi o tych dwóch trenerów, to zgoła dwie bardzo różne osoby. Charles Carr bardziej jest taki stonowany, zawsze gdzieś stał na uboczu, bardziej gdzieś tam zawsze stawiał zawodników na piedestale, tych emocji było mniej, natomiast coach Mike, no tych emocji było bardzo dużo, bardzo wybuchowych, wulkan energii. Czasami jest to pozytywne, a czasami gdzieś tam to przytłacza zespół. Jeśli chodzi o komunikację, no tak, były takie problemy, czy to właśnie na poziomie z zawodnikami, czy na poziomie ze sztabem szkoleniowym, którego częścią też również byłem, a nawet i z zarządem. I to były czasami drobne rzeczy, a czasami potrafiły eskalować na dużą miarę. No i po prostu jeżeli zespół jest problem z komunikacją z trenerem głównym, który powinien być filarem tego zespołu i gdzieś tutaj ten szczebel, ten filar zawodzi, no to myślę, że nie ma innego rozwiązania. No, tym bardziej, że to nie jest młody trener, to nie jest młoda osoba, która może zmienić swoje podejście, która może się jakoś gdzieś inaczej zachowywać, tylko to jest trener, który już ma ponad 50 lat, dużo, dużo lat doświadczenia, więc no, to jest taki jego sposób, taki jego byt. Musi znaleźć zespół, który mu się przypasuje. Nam się niestety no, nie pracowało najkomfortowiej.
A czy ta współpraca od początku jakby się nie układała, czy może było tak, że na początku było ok, a później wyszło drugie oblicze trenera Mike'a i jednak okazało się, że to nie jest idealna opcja dla zespołu?
Początki zawsze są fajne, jest jakaś tam fascynacja, więc na początku było ok. Problemy zaczęły się tak naprawdę w fazie, gdzie zaczęliśmy instalować playbooka, zagrywki i taktykę i tutaj zaczynały pojawiać się różne zbieżne komunikaty, jakieś informacje, które były sprzeczne. Także no tutaj gdzieś w połowie, znaczy myślę, że tak na początku roku 2019 te problemy zaczęły się pojawiać i narastać gdzieś tam w środku sezonu.
Jak z twojej perspektywy zawodnika, bo jednak w tym sezonie więcej czasu, myślę, spędzałeś jednak, mogłeś się koncentrować w pełni pewnie na tych obowiązkach zawodnika, ten pierwszy sezon debiutancki w LFA1.
Myślę, że ten plan minimum gdzieś został osiągnięty. Na pewno jest niedosyt z powodu dwóch meczy, które przegraliśmy na własne życzenie, czyli Towers i Armia Poznań. Oba te mecze mogliśmy wygrać i byliśmy w sytuacji, żeby te mecze wygrać i je zakończyć. Brakło kropki nad i, ale myślę, że ogólnie było ok. Myślę, że wielu zawodników podchodziło z dużym dystansem do tego pierwszego sezonu. Ja również gdzieś tam graliśmy pierwszy raz z zespołami, z którymi nigdy jeszcze się nie mierzyliśmy, które grały już na najwyższym szczeblu w Polsce. No i pokazaliśmy, że jesteśmy w stanie walczyć, takie zespoły jak Lakers, Rhinos, czy nawet Panthers w no, trochę osłabionym składzie, ale pokazaliśmy, że jesteśmy w stanie walczyć, nawiązać z nimi kontakt. No i to buduje na pewno morale zespołu, podnosi tą taką pewność siebie i w przyszłym sezonie będziemy wychodzić już na te spotkania dużo pewniejsi siebie, dużo pewniejsi swoich umiejętności i myślę, że nie będziemy oddawać nikomu tutaj pola.
A ta liga czymś się zaskoczyła? No właśnie, no krótko, czy czymś się zaskoczyła? Na przykład, nie wiem, poziomem rozgrywek. Spodziewałeś się, że będzie trochę łatwiej, może miało być trochę trudniej, jak to oceniasz?
Powiem szczerze, że zaskoczył mnie najbardziej nasz zespół. Właśnie w sposób, w jaki byliśmy w stanie nawiązać walkę właśnie z Panthers, a także wygrać mecze z zespołami, które już były w tej ekstraklasie przez kilka lat. I to było naprawdę zaskoczenie. Może nie zaskoczenie, bo gdzieś tam człowiek widział tą pracę, którą wkładałem na treningach, ale mimo wszystko fajnie jest zobaczyć, że ta praca przynosi efekty i nasz zespół jest w stanie walczyć, wygrywać z zespołami z najwyższej półki. I to było takie coś może troszeczkę niespodziewanego, ale coś oczekiwanego.
Na koniec, bo ostatnie pytanie, bo pamiętam po pierwszym meczu powiedziałeś mi, że nie ma chemii w waszym zespole, że brakuje jeszcze tego zgrania, bo też Keniat przybył tak naprawdę na ostatnią chwilę, można powiedzieć, przed inauguracją rozgrywek. Czy po sezonie możesz powiedzieć, że już ta chemia pojawiła się w zespole, że ta współpraca wygląda lepiej w momencie, kiedy ci sami ludzie zostaną, to też będzie dla was już profit na przyszły sezon, no bo znacie się i wiecie, jak kto się porusza, komu jaką piłkę zagrać i tak dalej.
Dokładnie, jak najbardziej. No jest to coś, co w futbolu jest bardzo istotne, to zgranie, zaufanie do kolegi, czy to w obronie, czy w ataku. Zawodnik w obronie, który ufa koledze, którego obok gra, ufa mu bezgranicznie i nie przejmuje się, żeby próbować naprawić jego błędy, jeżeli jest troszeczkę bardziej doświadczony. A tak było często z zawodnikami z Poznania, którzy grali w tej najwyższej półce. Może na początku troszeczkę naszym zawodnikom nie ufali i później z biegiem sezonu to zaufanie było widać. Także gdzieś spędzanie czasu nawet takiego zwykłego, gdzieś jako koledzy po treningach, spotykaliśmy się czasami pogadać, obejrzeć jakiś mecz przed naszym spotkaniem, jeżeli było spotkanie nasze w niedzielę, w sobotę się spotykaliśmy, oglądaliśmy mecz i to buduje tą taką chemię w zespole. No i myślę, że pod koniec sezonu już byliśmy naprawdę fajnie zżyci jako jedna ekipa i myślę, że to zaprocentuje w przyszłych sezonach.